Sił, dużo zdrowia, aby nigdy nie zabrakło Wam sił do właśnie tej pięknej pasji, ja to nazywam, jaką jest pszczelarstwo, w realizowaniu swoich planów, zamierzeń. Życzę również obfitych, jak już tak ksiądz proboszcz nam wspomniał, obfitego miodobrania, bo również, również na pewno jest to wielka satysfakcja, jeżeli, jeżeli te zbiory, zbiory są obfite. Jak wiemy, wielką pracę wykonują te małe istoty, jakie są pszczoły, ale to dzięki Państwu, dzięki Państwa pasji, zaangażowaniu, dzięki tej wysiłkowi pracy, te pszczoły mogą czynić tyle dobra w rolnictwie, w sadownictwie, szczególnie w naszej całej gospodarce. Życzę wszystkim Państwu, ponieważ jest to, jest to taki okres już przednoworoczny, zrealizowania.
Szanowni Państwo, ja przypomnę, że jestem już tutaj z Wami po raz czwarty, albo nawet i piąty, kiedyś z drugiej strony aparatu, teraz z drugiej, ale te spotkania są dla mnie zawsze wyjątkowe, ponieważ tutaj też spotykam oprócz ludzi, którzy są zaangażowani w tę pasję, tak jak tutaj wspomniał pan Kowalczyk, ale ludzi, którzy są zaangażowani właśnie w to, w tą pracę, w tą taką bardzo ważną pracę. Czego można życzyć pszczelarzom? Chyba tego, żeby inni mieli tę świadomość, o której zawsze pan Stanisław powtarzał za Einsteinem, że kiedy zginą pszczoły, zginą i ludzie. Także jeszcze raz wielkie ukłony dla Was za tę miłość do tego, co najważniejsze, do naszej natury. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Bym powiedział, szanowna rodzino pszczelarska, bo tak by trzeba było Państwa nazwać. Szanowny Panie Prezesie, Panie Burmistrzu, Ekscelencja Ksiądz, bardzo Państwa jestem, jestem rad, że się z Państwem spotykam. Co roku, właściwie już od kilkunastu lat jestem z Państwem i sobie nie wyobrażam, żeby mnie nie było. Odkładam wszelkie wyjazdy, wszelkie spotkania, żeby w tej rodzinie pszczelarskiej uczestniczyć. Bardzo mi jest miło, że jestem z Wami. A przy okazji Waszego święta pozwólcie, że Wam złożę najlepsze życzenia, żeby było dużo kwiatów w przyrodzie, żeby kwitły drzewa wszystkie, wszystkie kwiaty, najmniej ludzie, żeby chemii używali, żeby wasze pszczoły rosły w siłę i w potęgę i żeby było dużo, dużo miodu. Wszystkiego najlepszego.